Nagroda Złoty Ekslibris Książnicy Miejskiej w Łodzi została ustanowiona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku z okazji jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia istnienia Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Łodzi. Jej inicjatorką była ówczesna dyrektor biblioteki Elżbieta Pawlicka. Tak pisze w jednym z artykułów. Celem nagrody było zwiększenie zainteresowania środowisk twórczych i czytelniczych książką o problematyce łódzkiej, odkrywanie i poznawanie historii i współczesności miasta, a także regionu łódzkiego, popularyzacja najciekawszych i najpiękniejszych publikacji o ziemi łódzkiej i Łodzi, promocja autorów oraz wydawnictw podejmujących tematykę regionalną, wreszcie integracja regionalistów, autorów, wydawców naszego regionu. Nagroda przyznaje jury powołane przez dyrektora biblioteki, wyłaniane spośród pracowników naszej instytucji, a ocenie poddawane są publikacje o charakterze popularno-naukowym wydane w pięknej szacie graficznej. Początkowo nagrodę przyznawano w jednej kategorii – najlepsza książka o Łodzi. Pierwszą nagrodzoną publikacją w tej kategorii była książka Krzysztofa Stefańskiego pod tytułem Cmentarz Ewangelicko-Augsburski w Łodzi. W dwa tysiące pierwszym roku zmieniono po raz pierwszy formułę nagrody i dodano kolejną kategorię, a mianowicie najlepsza książka o ziemi łódzkiej. Nagrodzoną publikacją w tej kategorii po raz pierwszy była książka Edwarda Miziołka Łowicka pocztówka tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Wraz ze wzrostem ilości wydawnictw albumowych o tematyce regionalnej zaistniała konieczność dodania kolejnych kategorii, które pozwoliłyby na wyłonienie najpiękniejszych albumów o Łodzi i ziemi łódzkiej. Tak stało się w dwa tysiące szóstym roku. Wówczas dodano dwie kategorie: najlepsze wydawnictwo albumowe o Łodzi oraz najlepsze wydawnictwo albumowe o ziemi łódzkiej. Pierwszymi nagrodzonymi albumami w tych kategoriach był album Piotrkowska Spacer Pierwszy ze zdjęciami Jacka Kusińskiego oraz Łowicz w dwudziestym wieku, fotograficzna kronika autorstwa Jacka Rutkowskiego. Ostatnia zmiana formuły nagrody nastąpiła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wraz ze wzrostem ilości powieści, których akcja umiejscowiona jest w Łodzi i w województwie łódzkim. Wówczas dodano kolejną kategorię – najlepsza powieść o Łodzi i ziemi łódzkiej. Pierwszą nagrodzoną powieścią był Tramwaj Tamfaniego Marcina Andrzejewskiego. Nagroda Super Ekslibris została przyznana po raz pierwszy w dwa tysiące dziesiątym roku z inicjatywy Barbary Czajki, dyrektora biblioteki w latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Celem nagrody było uhonorowanie dorobku naukowego, popularno-naukowego i wydawniczego w zakresie tematyki regionalnej oraz promocja autorów, wydawnictw, instytucji podejmujących problematykę terenu województwa łódzkiego. Pierwszymi nagrodzonymi tą nagrodą był Ryszard Bonisławski oraz Jacek Kusiński. Podsumowanie trzydziestu dwóch edycji Nagrody Złoty Ekslibris w liczbach.
Łącznie w kategorii Najlepsza książka o Łodzi nagrodzono trzydzieści jeden publikacji. W kategorii Najlepsza książka o ziemi łódzkiej dwadzieścia sześć. W kategorii Najlepsze wydawnictwo albumowe o Łodzi jedenaście albumów, a w kategorii Najlepsze wydawnictwo albumowe o ziemi łódzkiej szesnaście. Do tej pory nagrodzono trzy powieści. Nagrodą Superekslibris uhonorowano trzydzieści siedem osób, instytucji, czasopism.